Ale przeskakujemy na równie ciekawe, słuchajcie, dlatego że Biznes Info pisze, masz w domu takie meble z P R L u? Mogą być warte fortunę. Stare meblościanki, stoły, fotele, kredensy dzisiaj są poszukiwane przez kolekcjonerów. Okazuje się, że są one, że są oni w stanie zapłacić prawdziwą fortunę za konkretne egzemplarze. Warto pamiętać, że nie tylko meble z P R L u są wiele warte. Spore sumy możemy dostać także za książki z tamtych czasów. Osoby, które w swoich domach mają meble z czasów P R L u zachowane w dobrym stanie, mogą naprawdę nieźle zarobić. To dlatego, że kolekcjonerzy czy też miłośnicy staroci są gotowi zapłacić za nie nawet kilka tysięcy złotych. Kolekcjonerzy chcą kupować fotele trzysta sześćdziesiąt sześć zaprojektowane przez Józefa Hiero, Hierowskiego i zapłacą za taki fotel od sześciuset do nawet tysiąca pięciuset złotych. Za kultowy śnieżnik typu trzysta sto dziewięćdziesiąt można dostać sześćset dziewięćset złotych. Doskonale zachowane egzemplarze może kosztować nawet tysiąc trzysta złotych. Meblościanka Czeczot to koszt rzędu dwa i pół tysiąca złotych. No i tutaj poproszę od razu o głos Łukasza, bo on z branży meblarskiej.
Wysłałem, wysłałem ci zdjęcia dzisiaj wcześniej, żebyście zobaczyli tę meblościankę Czeczot, bo to naprawdę trzeba zobaczyć.
Wysłałeś mi tego fotela, no, trzysta sześćdziesiąt sześć.
Piękny bursztynowy kolor, pełny połysk, lakier grubości trzech centymetrów, więc pewnie każdy będzie kojarzył takie meble. Nie, to tak naprawdę nie są meble ani ładne, ani piękne.
I ani drogie tak naprawdę, no bo to jest jakby takie trochę clickbaitowe, no.
No właśnie, bo tu piszą o fortunie, a te kwoty to są meble z Ikei praktycznie,
Tak.
No, no.
Bo zestawienie ceny ta, takiego dużego zestawu z ceną normalnych mebli w dniu dzisiejszym, no to umówmy się, to nie są jakieś wielkie pieniądze.
więc no.
Raczej ktoś nie chce się pozbywać ze względu na sentyment lub świadomość, że to jakąś tam wartość ma i nie wiem, ekologię chociażby, ale nie są to wielkie pieniądze. Fotel trzysta sześćdziesiąt sześć, też ci wysłałem zdjęcie, dodaj gdzieś tam zdjęcie, obrazek. To jest mebel, który każdy będzie kojarzył. To jest model, który jak tylko na rynku okazało się, że jakiś sentyment do tego jest, pojawiło się masę producentów, którzy to po prostu produkują w nowoczesnej wersji. I dla nas jako konsumenta, czy dla was, nie ma znaczenia, czy te elementy drewniane są wykonane nowym, nową technologią wczoraj, czy były kupione od dziadka, który siedział na fotelu pięćdziesiąt lat i on to sprzedał, trzeba to przetapicerować i jakby z tego użyć. Ale zamysł jest taki, że jest, o właśnie to jest ta piękna e, meblościanka, no po prostu aż oczy bolą, nie da się tego zobaczyć. Więc to trzeba być naprawdę specjalistą i koneserem, żeby wybrać taki design, co nie znaczy, że jakieś meble z tamtych czasów nie mają fajnej formy, nie mają fajnego pomysłu. A zwróciłbym uwagę jeszcze na jedną kwestię. Ta meblościanka to jest meblościanka wykonana z fornirowanego, z fornirowanej płyty, czyli dość dobrego produktu, jak na tamte czasy.
Mhm.
Meblościanki gorszej jakości, które my możemy dzisiaj kojarzyć, to są meblościanki z lat dziewięćdziesiątych, czyli płyta wiórowa pokryta tam jakimiś naklejkami i gorszą jakością, dlatego nie ma koneserów takich mebli. I musimy pamiętać, że meblościanki, pomimo tego, że pod nosem się śmiejemy, że to jest produkt właśnie lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte popularny, chyba każdy z nas jakoś z domu coś, coś pamięta, To jest pierwszy pomysł na biznes właściciela B R W, który stwierdził, kurczę, ja wyprodukuję trzy pięć meblościanek, sprzedam to tanio, założę tysiące sklepów, tak żeby sąsiedzi, będąc u innych sąsiadów, widzieli te meble, im zazdrościli i nagle okazało się, że zbudował na tym ogromny biznes.
Oczywiście, nie.
Ale dzisiaj niestety my nie lubimy ciężkich mebli jako klienci, my lubimy prostsze formy, nie lubimy zastawiać całych ścian, wolimy pojedyncze meble, które nawet jeśli droższe, to właśnie zachwycają designem, zachwycają wykonaniem, zachwycają jakąś tam formą. I na takich meblach naprawdę można zarobić. Sprzedaż używanych mebli po dziadku, po ciotce, być może czasami lepiej zarobić czterysta złotych i nie musieć ich znosić z czwartego piętra bez windy, niż wynosić na śmietnik i jeszcze nic z tego nie mieć, więc nie dziwię się, że są wystawiane. Pytanie, jakie są ceny transakcyjne? Wątpię, że rzeczywiście idą w jakieś dziesiątki tysięcy złotych, to musiały być jakieś ewenementy, chyba że mówimy o antykach, szafach gdańskich, drewnianych czy tak dalej, ale to już znowu są meble, które mają jakąś historię.
Dobrze, bo miało być bez specjalizacji, miała być opinia krótka.
Się nagadałem.
Ja ci powiem tak, jako anegdotkę. Znam prezesa ogromnej firmy płatniczej.
Mhm.
Jednej z, no ile, no dwa, dwie są największe firmy płatnicze jakby na świecie.
Mhm.
I, i jakby ten pan prezes, jakby jego żona ma pasję.
Mhm.
Właśnie skupuje stare, zdezelowane meble polskie, odrestaurowuje je i sprzedaje je w Stanach Zjednoczonych. Jest taki duży serwis internetowy, który, na którym można kupować takie antyczne i mniej antyczne meble, tak, z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych.
Mhm.
I po prostu małą fortunkę na tym zrobili.
Tak, ale nie na meblościankach. Podejrzewam, że na innych meblościanki.
No, podej- ja nie wiem, nie pytałem go na czym, ale powiedział, że wszystko, nie?
No.
Że tam idzie wszystko. Po prostu jakieś stare wazony, właśnie fotele.
Mhm.
I ja pytałem się nawet, jak oni, kurde, te fotele do Stanów wysyłają potem, nie?
Mhm.
No, mówi, rozkładają, potem nie.
No.
Nie ma żadnego problemu z dostawą dzisiaj.
No słuchajcie, w ogóle cały rynek taki refurbished
Mhm.
Tak.
się rodzi. Sam nawet teraz u siebie w firmie rozważam, żeby robić biura, biura wyposażać w meble, które są z recyklingu, które są zniszczone, odnowione, bo to jest E S G przede wszystkim, ale też to jest fajne, no bo rzeczywiście nie, nie śmiecimy, tak?
Mhm, tak.
Jakby zbieramy coś, co miało fajną funkcjonalność, dajemy temu nowe życie.
Mhm.
To jest fajne, ludzie to cenią coraz bardziej i to jest cały trend rynkowy.
Czyli to spiknąć się z tym panem prezesem, to tam może wiesz,
Którym?
Ściągniesz z powrotem ze Stanów te meble.
tym, o którym mówiłem.
Nie, niech jak sobie,
<laughs>
Jego żonka ten...
jak sobie wzięli, to niech sobie biorą. Spoko.
Plus wspomnienia, nie? Jakby znowu, jakby wracając do początku przy tych grach, no, mm, może ktoś lubił, może ktoś wspomina, jak sobie siedział na takim fotelu u babci. Jeżeli to jest ładny fotel, no to może to
Nie, akurat jeśli chodzi o ten fotel, design jest pierwsza klasa.
no nie,
Nie, design jest dobry. I też ta,
Mhm.
jasne.
ta taka pod R T V A G D też taka szafeczka mhm.
Mhm.
też jest mega fajna, nie? No niektóre rzeczy się podobają. Zresztą IKEA też coraz więcej mam wrażenie, że przywozi takich mebli, które jakby nawiązują do tego stylu lat osiemdziesiątych.
Czerpię z tego, no.
Słuchajcie, znowu sentyment, tak?
Takiego prostego.
No.
Znowu coś, co pamiętamy, ale też i trochę lżejsza forma niż meblościanki. Plus Nowoczesne wykonanie. Dzisiaj zakłady to są zupełnie inne zakłady niż te, które kiedyś działały. Dzisiaj mamy C N C maszyny, które do dziesiątej części milimetra coś są w stanie zrobić, wyciąć, nawiercić, poskładać, to już nie kłopot, tak żeby to wyglądało dobrze. Ale pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Te meble stare, nie mówię o latach dziewięćdziesiątych, to są meble niezniszczalne. To znaczy one się miały prawo znudzić, ale się nie zniszczyły.
Hmm.
Miały prawo się porysować, ale się nie rozpadły.
No bo tak się wtedy robiło, tak jak samochody kiedyś, nie?
Tak jest, tak jest, tak jest.
A teraz się musi wszystko psuć, żeby wymieniać. A powiem ci jeszcze ciekawostkę.
Tak jest.
Mój kolega na przykład ma firmę, gdzie jeździ sobie po wsiach i zbiera wszystkie możliwe antyki. Czyli gdzieś tam, wiecie, naklejki są tak jak są czasami, wiesz, tam jakieś targowisko czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
Naklejki, że będziemy jeździć po wsi z żukiem czy czymś tam, jakimś Lublinem, whatever. I po prostu skupują wszystko od motocykli, jakiś tam po, po, po szopach powrzucanych w U S-kach, jakiś tam i tak dalej, jawach starych, po właśnie jakieś meble, cokolwiek. No oni za to płacą, wiecie, jakieś dwieście złotych i tak dalej.
Tak.
No jakiś tam człowiek to na flaszkę czasami,
Chyba że się ktoś zna. Mhm.
Może się pyta.
chyba że ktoś zna, ale no ile się osób zna. Jakbyś się znał, to byś na targowisku to robił, tak?
A nie wiem, czy widziałeś kiedyś ogłoszenia, gdzieś jadąc, że ludzie nawet skupują stare deski ze stodół, czyli jeżeli masz stare deski,
To jest hit w ogóle, no.
Tak.
to oni ci stodoły rozmontują, obłożą nowymi deskami, bylebyś tylko dał te stare.
To jest taki hajs.
O proszę. Tak?
Mhm.
Jezus, to są tak drogie, tak drogie drewno, że
Tak.
Tak, bo drewna się nie da tak wysezonować, żeby to przyspieszyć ten proces, a jak to się działo naturalnie, rzeczywiście przez te kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to to jest coś, co, co...
No. Mhm. Mhm.
Słuchajcie, pomysł na biznes. Jedziecie, rozbieracie stodoły, zastępujecie.
Tylko trzeba mieć później co z tym zrobić.
No ale to musisz mieć
<laughs>
Tak, tak, tak.
tak, dystrybucję, nie?
Tylko formalnie, nie tak, żeby tam dziadkowi rozebrać. <laughs>
No, jeszcze dziadek się obudzi, gdzie moja stodoła, co? Nie, ale pomysł na biznes dobry.